Hokus pokus boom! Oto wasza czekoladowa fontanna. Cieszę się, że mogłem wam sprawić radość, ale czekają na mnie inni. Pa, pa! Wow, to było spektakularne. Okej, Lili, włączmy szybko fontannę. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować czekolady. Dziewczyny, mam nadzieję, że nie zapomniałyście, że to jest challenge, więc razem z czekoladą będziecie musiały zjeść coś jeszcze. Teraz będzie to góra truskawek. Możecie zaczynać. Truskawki w czekoladzie, co może być lepszego? Spróbujmy. A co tam robi Lana? Też ma truskawki? Do bani. Ale moje na bank smakują lepiej, więc nie ciesz się tak. Próbuję. Pyszne. Lana, możesz spróbować swoich truskawek.
Okay.
Z przyjemnością. Wow, więc moje truskawki są teraz całkowicie czekoladowe. O rany, to jest naprawdę dobre. Mam pomysł. Zjedzmy wszystkie truskawki na wyścigi, dobra? Będę szybsza. Chyba śnisz. O, już skończyłam. Ojej, chwileczkę, to brokuły. Wyglądają całkiem nieźle. I ładnie pachną. Zaraz zanurzymy je w czekoladzie i spróbujemy. Kurczę, teraz wygląda tak sobie. Może lepiej smakuje. Spróbujmy. Fuj, ohyda! Brokuły i czekolada wcale nie komponują się tak dobrze. A ja zaraz zjem czekoladowe brokułki. Na pewno smakują lepiej niż twoje. Gotowe. Wow, jakie piękne czekoladowe brokuły. Próbujmy. Pyszne. Chciałabym, żeby wszystkie brokuły były czekoladowe. Wtedy jadłabym je częściej. Ech, nie podoba mi się to. To przecież pizza! Pyszna pizza. Pachnie tak apetycznie, że nie mogę się powstrzymać. Muszę natychmiast zanurzyć ją w czekoladzie. Pizza i czekolada to dwa z moich ulubionych produktów. Niestety to połączenie nie jest tak smaczne, jakbym chciała. Aż cię wykrzywiło, Lili! Co? Nie lubisz czekolady z pizzą? A mnie na pewno posmakuje czekoladowa pizza. Wow, to wygląda niesamowicie. Zaraz spróbujemy tych pyszności. Odlot! No to jedz sobie swoją czekoladową pizzę. Ja poczekam na nowe smakołyki. O, pizza zniknęła. Ale nie ma jeszcze nic nowego. Może trzeba poczekać troszkę dłużej. Jak długo jeszcze? Pilnie potrzebuję kawałka czekolady. I mam zamiar go zdobyć. Zanurzę rękę w fontannie. Wow, zrobiła się czekoladowa. Super! Lili, co ty myślisz?
Zaraz spróbuję. Smakuje rewelacyjnie. Nie spodziewałyście się mnie, co? Ej, jeszcze nie skończyłam ręki. Zepsułeś całą przyjemność, magiku. Przykro mi, Lana. Muszę zabrać fontannę. Znowu zniknął? Czas na nowe wyzwanie. Czekoladowe jedzenie kontra prawdziwe jedzenie. Sprawdźmy, co macie tym razem. To przecież dynamit. No, niezbyt fajne. Lili, sprawdź. No, dynamitu to ja nigdy jeszcze nie jadłam. Tym bardziej czekoladowego. Spróbuję. Wow, jest dobry. Lili, jesz tak apetycznie, że to zaostrza mój głód. Co jest pod moim kloszem? O nie. Czy ty też słyszysz to tykanie? O mój Boże! Pod kloszem mam prawdziwy dynamit. O nie! Musimy coś zrobić. Superwoman! Wzywałyście mnie? Oto jestem! Usłyszałam wasz krzyk po drugiej stronie planety i od razu przybyłam na ratunek. Pokażcie, co tam macie. To żaden problem dla Superwoman. Okleimy to miejsce taśmą, żeby nikt z zewnątrz nie mógł się tu dostać. Dziewczyny, możecie przestać się zachwycać. Jestem takim samym człowiekiem jak wy, tylko silniejszym. Dobrze, a teraz dynamit. Spróbujmy go złamać. Coś jest nie tak. Ups, wydaje mi się, że nie jestem w stanie nic zrobić. To znaczy... Wszystko jest w porządku. Ups. Naprawiłam to. Muszę lecieć ratować świat, pa pa. O nie, dynamit wciąż tyka. Musimy coś pilnie zrobić. Została jedna sekunda. Czekaj, mam pomysł. Może ten królik nam pomoże, nie? Okej, to może szczotka do kurzu. To też nie. A może maska przeciwgazowa? O, to już blisko. Więc zdecydowanie będziemy potrzebować szczypiec. Przetniemy odpowiedni drucik i rozbroimy dynamit. Mam nadzieję, że znajdę właściwy drut. Przetnę pierwszy, który zobaczę. Lili, boję się. Dobra. Tnę. O nie! Czy my jeszcze żyjemy? Ta czekolada tak ładnie pachnie. Spróbujmy jej. Ojej! Co się dzieje? Mam czekoladę na całym garniturze i w kubku. Jak to możliwe? Lana! Więc to był dynamit z czekoladą. Zjedzmy to. Jak tu dużo czekolady.
Chyba jestem w raju, to jest takie dobre. Czekolada jest niesamowita. Świetnie, że wybrałam odpowiedni kabelek. Mogę otworzyć pierwsze? Super. Co tam mam? Wow, frytki i Coca-Cola. Super połączenie. Zarówno prawdziwe, jak i czekoladowe. Spróbuję i zobaczę, które dostałam. Zacznijmy od coli. Jest prawdziwa. O rany, jaki pyszny smakołyk dostała Lana. A co ja mam? Wow, mam czekoladowy zestaw. Miałam tyle samo szczęścia co Lana. Może nawet więcej. To jest takie dobre. Nie wierzę. Daj mi spróbować. Wow, naprawdę masz czekoladę w puszce. Okej, podczas gdy Lili jest zajęta, zamienię jej czekoladowe frytki z moimi zwykłymi. Spróbujmy czekoladowych frytek. Ale dobre. Oszalałaś? To były moje czekoladowe frytki. Co się dzieje? Frytki? Atak frytek? O nie, mój koktajl mleczny jest zrujnowany. Jak to możliwe? Będę musiał je wszystkie wyjąć. Fuj, co za ohyda. W sumie nie jest tak źle, jak myślałem. Już tego nie potrzebuję. Lana, może się ze mną podzielisz? To w końcu moje czekoladowe frytki. Są pyszne. Otwórzmy razem. Wow, to telefony. Mam zupełnie nowy telefon. Tyle, że czekoladowy. A ja dostałam prawdziwy, nowiutki telefonik. To na pewno czekolada. O tak. Kurczę, liczyłam, że dostanę nowy telefon. Ale ten jest i tak pyszny. Co tam robi Lili? A ja robię selfie moim nowym telefonem. Wow, co on jeszcze potrafi? Zamienia cukierki na zdjęciu w prawdziwe. Ale super. Nie ma mowy, to niesprawiedliwe.
Oh no!
Zaraz wypiję mój koktajl. Co to ma być? Co znowu zepsuło mój poczęstunek? Co to jest? Telefon? Muszę go wyczyścić z mojego koktajlu. O, mam pomysł! Skorzystam z możliwości tego telefonu. Ach, jaki pyszniutki KitKat! Spróbujmy go. Rewelka.
W takim razie zjem swoje słodycze i nie podzielę się z tobą. Ej, zabieraj ręce. Lili, przecież nie jesteś zachłanna, prawda? Podziel się z przyjaciółką. Wow, to jest takie dobre. Kocham słodycze. Dawaj, tak, tak i tak. Sprawdźmy klosze. Wow, mam rakietkę i piłeczkę tenisową. Ja też mam. Musimy sprawdzić, która z nas ma czekoladową. Ja pierwsza. Świetnie. No to próbujemy. Rakietka wygląda na prawdziwą.
Oh no!
A ja mam słodką rakietkę i cała się rozpadła. Ale nadal można ją zjeść. Jest całkiem smaczna. Jaka ciekawa piłka. Nie widziałam takich wcześniej. Zazwyczaj są zielone. Muszę spróbować się nią pobawić. Ojej, a gdzie jest moja piłka? Zamieniła się w wiórki czekoladowe i spadła na mój talerz. W takim razie wezmę twoją piłkę. Uderzam! No w końcu mogę się tym nacieszyć. Aj! O nie, mój czekoladowy koktajl! Co za pech! Ups. Daj mi troszkę tej czekolady. Pyszna. Jesteś gotowa, Alice? Jasne, że tak. Jeszcze chwilka, potrzebuję bojowego makijażu. Proszę. A teraz otwieramy. O rany. Mam tu ostrą papryczkę. Zawsze to ja mam pecha. A ja jestem szczęściarą. Uwielbiam truskawki. Jak one pachną. Będę je maczać w czekoladzie. Spróbuję. To jest pyszne. Ojej. Co zrobić z szypułką? Oj, przepraszam, Alice, to był wypadek. Truskawki na mnie czekają. Zobacz, co potrafię. Hop. To nic wielkiego. Ale ekstra. Podnieśmy poziom trudności. 4 całe truskawki. Jedziemy. Oj, ojej, o rany. Coś poszło nie tak. Czekolada nie smakuje już tak dobrze. Przestań się śmiać. Jedz swoją paprykę. O fu. Muszę to zrobić szybko. Okej, więcej czekolady i będzie co ma być.
Forget it.
Dobra, po prostu połknę to bez przeżuwania. Uff, o nie! Moje usta po prostu płoną. Coś się zbliża. Aj! Ja wręcz oddycham ogniem. Uwaga! Ostrożnie! Aj! Muszę natychmiast ochłodzić usta. Ojej!
Uff. Czekolada sprawiła, że czuję się lepiej. Ups. Przepraszam, Lili. Nie szkodzi. O nie, w co zamieniłaś moją ostatnią truskawkę? Teraz to tylko popiół.
Okay.
Zacznę pierwsza. Ojej, skittlesy! Moje ulubione, jagodowe. A ty co masz? O, mamo, czy to surowa ryba? Jak ona cuchnie. Zaraz zwymiotuję. Dlaczego to ja mam zaczynać? Ona jest taka ohydna. Za co? No i z czego się śmiejesz? Chcesz kawałek? Ja też nie chcę. Dobra, nic na to nie poradzę. Idź popływać w czekoladzie. Zaczynam. Aj! Ups, przepraszam, Elis. Nie trzeba było mnie straszyć. Fu, muszę ją zjeść tak szybko, jak się da. Na raz. Gotowe. Ojej, coś nadchodzi. Fu, to było okropne. A co ja mam zrobić z tymi wszystkimi cukierkami? Mam pomysł. Włożę je do miski. Właśnie tak. Teraz nabiorę czekoladę łyżką. Nawet nie proś, Lili.
Awesome!
Nie ma mowy. Dam więcej czekolady z wierzchu. O tak, to jest takie dobre. Po prostu pyszne. Jakie apetyczne. Myślę, że Alice nie zauważy, jeśli wezmę miskę. Przestań. Oddaj to. Hej, co ty wyprawiasz? Lili! Co zrobiłaś z fontanną? Nie ma mowy. Teraz jest moja. Dobrze ci tak. Zaczynamy. O, masz tort? A ja mam burgera. Ekstra. Wow, uwielbiam torty. Ej, Lili! Ręce precz od mojego ciasta. Wielka mi rzecz. Chodź tu, burgerze. Zamierzam zanurzyć cię w czekoladzie. Właśnie tak. Spróbujmy. Wyszło tak sobie. Po prostu zdejmę bułkę umaczaną w czekoladzie. Teraz zjem wszystko. Najpierw warzywa. Pyszne. Teraz ser. Też dobry, uwielbiam ser. O tak, jaki smaczny kotlet. Przegryzę go liściem sałaty. A teraz możemy maczać bułeczkę w czekoladzie.
No, tak jest o wiele lepiej. Miałam rację. Właśnie takiego czekoladowego burgera chciałam. W porządku, Eli, teraz ty. Okej, tylko jak się zabrać do tego ciasta? Mam pomysł. Pokroję go na kawałki. Tak, tak. Więcej kawałków. Tak będzie o wiele wygodniej. Zanurzę go w czekoladzie.
Awesome!
Ale to będzie pyszne. To najlepsze połączenie. Uwielbiam torty.
Could you please?
Nie, nie, Lili, już zjadłaś swoje. Dziwuska. Dam ci nauczkę. Razem z moim ostrym sosem. Dodam go do czekoladowej fontanny i zobaczymy, jak ci posmakuje twoje ciasto. O tak, zaraz będzie show. Ojej, co jest z moim ciastem? Dlaczego tak bardzo mnie piecze? Muszę natychmiast czymś zabić ten ostry smak. Ojej, napiję się jeszcze z fontanny. Jest coraz gorzej. Nie mogę wytrzymać. Chyba przesadziłam. Muszę ją ugasić. Przepraszam, nie miałam wyboru. Widzę, że czujesz się lepiej. To było nawet zabawne, muszę to przyznać.
Could you please?
Mogę być pierwsza? Proszę. Dzięki, Alice. Co? Cytryna? Nie lubię kwaśnego.
Oh no!
A ty co masz? A ja mam słodycze. Co za fart. Nie chcesz zacząć? No dobra. To pianki. Pokryję je czekoladą. Ale apetyczne. O, trzeba też dodać posypkę. Z jednej i z drugiej strony. To jest wspaniałe. Spróbuję. To jest takie dobre. Odejdź, Lili. Zostaw mnie samą z moimi słodyczami na patyku. Wow, to jest po prostu obłędnie pyszne. Chodźcie, słodziaczki. Czas na kąpiel. Jakie to urocze. A teraz? A teraz dodam jak najwięcej czekolady. No i jeszcze posypka. To najlepsze smakołyki w historii. Nie mogę się wręcz oderwać. Pyszności. Dalej, Lili, nie graj na zwłokę. Ta. Ojej, to jest takie kwaśne, że aż ciarki przechodzą. Mam nadzieję, że czekolada to naprawi. Dobra.
Oh no!
Wezmę się w garść. Mam pomysł. To jakiś ptak? I cytrynki robią wypad.
Dobra, dobra, nie da rady cię oszukać. Zaraz je zjem. W porządku. Po prostu muszę je połknąć. Dam radę, dam radę. Jakie to kwaśne. Fu, aż mi usta wykręciło. Ojej. Nie płacz, Lili, to przecież tylko cytryna. Angie, Bobby, no cześć. Jesteście w challenge'u czekoladowe kontra prawdziwe jedzenie.
Nice.
Wow, czy to ogromna sztabka złota? Ja też taką dostałem. Mam nadzieję, że jest czekoladowa. Bo chcę coś pysznego. Serio? Smakuje naprawdę dobrze. Uwielbiam to czekoladowe złoto. Angie, spróbuj swoją sztabkę.
Okay.
Jaki rodzaj złota masz? Zaraz się dowiemy. A jak to boli? Bobby, spójrz. Wszystkie zęby mi wypadły. To złoto jest bardzo twarde. Zaraz coś wymyślimy.
Bingo!
Wiem, byłem na kursie dentystycznym. Wstawimy ci wszystkie zęby. Daj mi je. Nie martw się. Nie potrzebuję tych okropnych zębów. Daj mi sztabkę złota. Tak będzie lepiej. Pokaż wszystkim swój nowy uśmiech. Wygląda jak milion dolarów. Ciekawe, co tym razem kryje się pod kloszem. To pierwszy. Sprawdźcie z zamkniętymi oczami. Chociaż wygląda na to, że Angie chce złamać zasady. Zagląda pod klosz, gdy Bobby nie patrzy? Nieładnie. Dobrze, że spojrzałam. Nie potrzebuję czerwonej papryki. Bobby, otwieramy. Mam czekoladową paprykę. A ja mam zwykłą czerwoną paprykę. O nie. Nie przejmuj się tak, Bobby. Niektórzy mają więcej szczęścia, inni mniej. To nic takiego. Zaraz spróbuję mojej słodkiej papryki. Pyszna. Bobby, możesz zaczynać. Dobra, spróbuję, ale tylko trochę. Czekaj. W środku jest czekolada! O rany, Angie, mam słodką paprykę, a ty masz ostrą. Co? Nie wierzę! To ostra czerwona papryka w czekoladzie! Co ja zrobię? Moje usta płoną!
Okay.
Zaraz coś wymyślę. Lepiej? Dzięki, Bobby. To pomogło, ale nie do końca. Nadal pali. Użyję spryskiwacza z wodą. O, już mi lepiej. Przyniosłem wiadro mleka! Bobby, dzięki, ale nic mnie już nie pali.
Szybko sprawdźcie klosze. Co tam jest? Bobby wygląda na bardzo zadowolonego. Popyt? Jak prawdziwy. Ciekawe, co dostała Angie. Też popyt.
What?
Wygląda zupełnie jak Bobiego. A gdzie jest ten słodki? Spróbujmy i się przekonajmy. Oj nie, jest gumowaty, mam prawdziwego popyta. Co tam macie? Pokażcie. O, guzik ze znakiem zapytania. Naciśnijmy go, może będzie jakaś niespodzianka. Wow, pojawiła się Coca-Cola. Ale która to prawdziwa, która czekoladowa? Ja na bank mam czekoladową. Jaka pyszna. W środku jest syrop czekoladowy. Mam pomysł. Zaleję popyt czekoladą, aby zrobić prawdziwy czekoladowy popyt. Wkładamy do zamrażarki i czekamy. Wow, sam jestem ciekawy, co ci wyjdzie. Mamy to. Można wyciągać i próbować. Czekoladowy popyt gotowy. Wow, ale super. W środku ma cukierki. Muszę szybko spróbować tych pyszności. Bobby, gdzie z tymi rękami? To moja czekolada, więc czekoladowy popyt też jest mój. Jest taki apetyczny. Daj mi trochę.
No.
Nie wiedziałem, że jesteś taka łakoma.
Bingo!
Dobra, zrobię sobie popyt o smaku Coca-Coli. Po prostu wleję do niego kolę i wstawię do zamrożenia. Jeszcze będziesz mnie błagać, żebym ci dał. Popyt o smaku coli gotowy. Widzisz to? Tylko odkleję popyt od zamrożonej coli. Jeszcze tylko troszkę i gotowe. Ojej. Bobby! Uderzyłeś mnie swoim popytem. Spójrz na mój policzek. Jest cały czerwony. I mam ślad w kształcie popytu. Ale możesz podzielić się swoim przysmakiem. No dobra, niech będzie. Poczęstuj się. Zaraz się pewnie do niego przyklei. Bobby, twój popyt jest nawet smaczniejszy niż mój. Przykleiłam się, pomóż mi. Bobby jest zajęty i nie może ci pomóc. Bobby, to mój czekoladowy popyt. Pomóż mi. Wszystko w porządku? Odkleiliście popyt? Czy język Angie wciąż jest na miejscu? Co tym razem? Angie, co z tobą? Pokaż, co masz. Kaktus? Wygląda troszkę dziwnie. Bobby też dostał kaktusa. Wygląda jak prawdziwy. Ojej! To bolało! Bobby, co za ofiara z ciebie. Masz prawdziwego kaktusa. A ja swojego zjem w mgnieniu oka. Zacznę od kolców.
Ale słodziutki. Chcę zjeść wszystkie kolce naraz. Co za pyszności. Został tylko jeden. Dobrze. Też go z... Ej! To ja go zjadłem, nie przejmuj się. Był dobry. Nie szkodzi, przynajmniej ja mam całego czekoladowego kaktusa. Ale dobry. Co, mam coś między zębami? Angie, wystraszysz zaraz naszych widzów. Lepiej się nie uśmiechaj. Kurczę, jak mam to spróbować? Z czego się śmiejesz? Wiem, muszę go ogolić. To ma sens. Zaraz pozbędę się tych okropnych kolców. Zrobione! Fuj, bez kolców wygląda jeszcze gorzej. Ale mam świetny pomysł. Nie chcę go jeść, ale nikt mi nie zabraniał go pić. Spróbujmy soku z kaktusa. Dodajmy kilka ozdób i próbujemy. Fu, to obrzydliwe. Ja też chcę. Bobby, mogę trochę? Fajnie, dzięki. Spróbuję zaraz soku z kaktusa. Orzeźwiający. Fuj, jednak okropny. Dlaczego mi nie powiedziałeś, że to smakuje tak paskudnie? Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co jest pod kloszami. No to pokazujcie. Angie jest zachwycona. A co dostał Bobby? Czekoladowego iPhone'a, super! Nigdy wcześniej nie próbowałam telefonu. Pachnie pysznie. Próbuję. Rewelka. Bobby jest takim apetytem. Sama bym coś takiego zjadła, ale mam prawdziwego iPhone'a. Wyciągnijmy z niego wszystkie smakołyki. Wow, KitKat! O, Skittlesy! Angie, mogę dostać troszkę słodyczy? Słodyczy? Nie, to tylko dla mnie. A to co, karaluch? Bobby, nadal chcesz smakołyk z telefonu? Proszę. Dzięki. Ej! Karaluch! To nie jest żaden smakołyk! Mam karalucha w ustach! To obrzydliwe! Więcej ci niczego nie dam, Bobby. Ojej, na twojej głowie jest karaluch! A, mam karalucha na głowie! Poszedł sobie? Tak, poszedł. Teraz możemy cieszyć się słodyczami w spokoju. Jaki pyszny KitKat. Kto otworzy pierwszy? Bobby? No dalej, pospiesz się. Wow, to aparat. Ekstra. Zróbmy kilka fajnych fotek.
Hey!
Angie, cykniesz mi zdjęcie? No dalej, pozuję.
I jak? Fajnie wyszło? Pokaż! No, ta fota będzie miała dużo lajków. A mnie zrobisz zdjęcie? Nie ma sprawy. Powiedz ser. I jeszcze raz. Zmieniaj pozy. Ciemne okulary naprawdę ci pasują. Ale super! Patrz! Co?
What?
Pokaż mi. To okropne, Bobby. Usuń to i nie pokazuj nikomu. Angie, i tak jesteś najładniejsza, a Bobby po prostu nie jest najlepszym fotografem. Co dostałaś? Czekoladowy aparat? Ojej, zrobił zdjęcie? Teraz okulary też zrobiły się czekoladowe. Zaklepuję okulary! Ale dobre! Co chcesz, Angie?
No.
Nie, okulary są moje! Nie, to nie. Mam aparat, który zamienia wszystko w czekoladę. Zaraz zrobię sobie czekoladowe tenisówki. Klik i gotowe. A teraz spróbujmy moich butów. Słodkie i niesamowicie pyszne. O, a ten kawałek sobie wezmę. To moje. Moje tenisówki, więc to znaczy, że zjem je w całości. Co chcesz, Bobby? Możesz zrobić zdjęcie mojemu aparatowi?
No.
Jak to nie możesz? W takim razie sam zrobię. Angie, no nie bądź taka chciwa. Ups, Angie zrobiła się czekoladowa. Wygląda przepysznie. Spróbuję.